Uszka zalepione, nie 10, nie 20, nie 1800, 2300 pysznych uszek. Do tych uszek potrzeba oczywiście barszczu. Dla mnie to jest bardzo prosty patent. Piętka razowego chleba, trochę wody i nic więcej. Ma być po prostu esencjonalne, prawdziwa esencja, bomba smaku, 3 tygodnie do kiszenia.
No to raz, dwa może.
Tutaj piętka chleba bardzo ważne, żeby to był chleb żytni, razowy i to nam daje kopę do fermentacji. Dzięki temu zakisi się, zakwasi się woda bardzo szybko i barszcz no, nabiera życia. Nic więcej.
Ja jestem przy twojej wersji. Myślę, że tutaj odrobina soli. Słoik nie zamykamy, nigdy nie zamykamy go, tylko
Mhm. Absolutnie nie. Mhm. Może wybuchnąć, może być bomba.
tak. No i tutaj piętkę, więc może na razie nie będę zalewać całości.
Mhm.
No mój przepis trochę wygląda
Mieszko?
Uuu, na bogato.
inaczej. Warzywka, daję pietruszkę, marchewkę, to jest 2 ząbki czosnku, troszeczkę soli i oczywiście też piętkę. Woda oczywiście musi być przegotowana i przestudzona i taką letnią wodą zalewamy. 2 tygodnie ten barszcz kiszę. Później wywar. Ten gotowy wywar z suszonych grzybów dodaję później już do gotowego barszczu, takiego ukiszonego, po to, żeby ten smak wydobyć w tym barszczu.
Na bogato. Zainspirowałaś mnie, a ja ukradnę ci ząbka czosnku i dorzucam do swojego barszczu. To będzie nowość w tym roku.
No zobaczysz jak.